Hejka stulejka. Się zastanawiałem, czy robić dzisiaj jakiś film, czy nie robić jakiegoś filmu. Stwierdziłem, że jednak nie zrobię. Później jednak zdarzyło się coś, co zdecydowało, że jest inaczej. Poza tym, no niby jestem chory, ale jak to się mówi, albo masz wymówki, albo masz filmiki. Czy wyniki. Jeden chuj. Nie ma się co opierdalać. Także dzisiaj będzie dużo, dużo krócej. Nie będzie mojego gadania za dużo, albo będzie ewentualnie z drugiej strony kamery. Ehm, poza pierwszą częścią. W pierwszej części chciałem pokazać coś nowego, co mam na hodowli od dziś. W zasadzie tydzień temu powiedzmy, że nabyłem to cudo. Ehm, a dziś do mnie w końcu dojechało. To jest jeden ze zwierzaków wylicytowanych jeszcze. No, troszkę po prostu trwało przetransportowanie go tutaj. E, prawie osobiście. No ale dojechał. Już Wam pokazuję, co to jest, tylko przełączę kamerkę. Otóż to jest pierwszy w mojej aktualnej hodowli od długiego, długiego czasu skorpion. To jest Tityus Smithi, jak dobrze wymawiam, L chyba pięć, czy coś takiego. On już jest po jedzonku tutaj zresztą, jak widać, bo on przyjechał do mnie koło dziesiątej, ja to nagrywam, jest godzina siedemnasta z groszami. No i to jest jedna rzecz, którą chciałem się pochwalić. Po prostu mam skorpiona, zajebiście się cieszę, bo to jest też mój znak zodiaku. No malutki słodziaczek póki co. Jak duży będzie, muszę sobie dokładnie poczytać, posprawdzać. Póki co siedzi sobie w tym pojemniczku, w którym przyjechał, no bo większego najzwyczajniej w świecie nie potrzebuję, nie? No. Także to jest jedna sprawa, o której chciałem dzisiaj powiedzieć. No przyjechały mi tam jeszcze dzisiaj jakieś makulaty, balfy, coś tam, coś tam. No ale dzisiaj skorpion jest najważniejszy. No to tyle o nowościach. Znaczy nowości jest w chuj. Ogólnie rzecz biorąc to jest tak. W ciągu tego tygodnia hodowla przekroczyła dwieście chyba dwadzieścia albo dwieście trzydzieści sztuk pająków. Coś tam mam jeszcze pozamawiane, ale to przyjdzie po prostu po wypłacie. <laughs> Zwyczajnie w świecie po wypłacie. Dobra, jego odstawię sobie później. No bo trochę za dużo wydałem na pająki w zeszłym miesiącu. E, Także przyjadą jeszcze jakieś terafozy w przyszłym miesiącu, przyjadą e, jakieś harpaktiry.
I Ceratogyrusy chyba? No to też jeszcze z licytacji, więc one po prostu jeszcze dorastają do L jeden. Um, a druga część filmu to będą zaloty. To nie będzie kopulacja, bo kopulacji tak jakby nie zarejestrowałem, albo się zagapiłem i nie widziałem, ale to będą zaloty Poecilotheria Ornata, które wyglądały naprawdę bardzo, bardzo fajnie, z tego względu, że po prostu pająki wyszły z terrarium. I w pewnym momencie doszło do sytuacji, w której e, samcowi zaczęły odpukiwać dwie samice, bo ja mam tak jakby... Mm, dobra. Nie w tę stronę. Kurwa. A. Tu siedzi samiec z samicą, a tu siedzi inna samica, o wylinkę mniejsza. Jej jeszcze nie chcę dopuszczać, ale ona już i tak zaczęła odtupywać samcowi, bo to było tak, że samca wpuściłem do samicy tutaj, zostawiłem otwarte terrarium na chwilę, no żeby nie było tam po prostu nagłej, nieoczekiwanej śmierci i one sobie wyszły, tupiąc sobie po terrariach w tę stronę i w pewnym momencie wszystkie spotkały się tutaj na tej szybie. Więc zrobił się mały ornatowy trójkąt. No ale mówię, tamtej samicy mniejszej jeszcze nie będę dopuszczał, bo jest... Znaczy może i ma te sześć czy tam sześć i pół D C, ale ja wolę sobie poczekać wylinkę, żeby, żeby jej tam jakoś nie, nie skarłowacić czy nie skrzywdzić zbyt wczesnym dopuszczaniem. E, także dalsza część filmu to będzie po prostu zalecanie się Poecilotheria Ornata i to takie naprawdę bardzo intensywne zalecanie się e, na ekranie. Kochania nie będzie. Na razie się wszystko uspokoiło. Mam nadzieję, że spółkowanie będzie później. Może już tego nie zauważę, bo za chwilę gdzieś tam wychodzę. B, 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 B. To chyba byłoby tyle. Co na dziś. Tak. A, jakby kogoś interesowało, co się dzieje w, z kokonem Tripepi, to kokon Tripepi ma się bardzo ładnie. Te jedyneczki już sobie tak troszkę łażą. W sumie nawet nie tak troszkę, zaczynają mi wyłazić z pojemnika, po inkubatorze się rozłazić. Dzisiaj do nich zaglądałem, nic tam na razie nie gnije, nic się nie psuje. W przyszłym tygodniu pewnie będę robił jakąś małą aktualizację tego inkubatorka. Może coś tam trzeba będzie posprzątać, to wtedy do niego zajrzymy. No.
Dawaj, Kajtek, nie spierdalaj, idź do niej. Ale żona ma chcicę. Ale ona jest ładna i jebaniutka. Dobrze. Ależ się, kurwa, rzucił. No, o, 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 jaki wojak, szwejk, kurwa.
Kurwa, na spacer sobie poszli. <laughs> Patrzcie, co tam się dzieje. Tam jest druga samica ornaty. <laughs> I ona usłyszała to stukanie. Co się kurwa dzieje? <laughs> O chuj. Tego się nie spodziewałem trochę. To jest kurwa trójkąt. Uuu. <laughs> Dobrze, myślałem, że ta druga jeszcze nie jest dorosła. Znaczy, zastanawiałem się, czy nie dać jej jeszcze jednej wylinki, ale aż jej się szpara rozwarła. O, mhm. Nie no, tą drugą to jeszcze poczekam jedną wylinkę, żeby ona sobie podrosła troszkę. Dziewczyny się smyrają nóżkami. E, hopie. Dobra, to trzeba będzie zrobić chyba jakąś małą interwencję, przenieść się do samicy, do, do terrarium. No bo zaraz mi, nie wiem, kurwa, na łóżko skoczą. Chociaż w sumie może to nie byłoby głupie, jakby sobie tam podziałały.
Patrz, jak się samicy szpara, szczelina płciowa uwidacznia mocno. W ogóle jakie to są bydlęta, nie? To jest moja ręka. Ja, mały człowiek, metr dziewięćdziesiąt. No. Młodsza sztuka chyba sobie... E, gdzie tam odpuściła? Ale starsza sztywniutko idzie do samca. W ogóle dzisiaj miało nie być odcinka, nie? Ale... Mm, znaczy miało nie być, miał być, miał nie być. Jestem chory i ogólnie w sumie jedyne co robię, to leżę w łóżku i ogarniam pająki. Ja mam co ogarniać, bo już jest ich ponad dwieście. Mm, ale w związku z tym, że siedzę w domu, to stwierdziłem, że dobra, mogę przypilnować, mogę popatrzeć, czy tam się nie pozabijają. No to zobaczymy, co z tymi ornatami. Wczoraj mi się samiec napełniał, bo on ma około półtora tygodnia, dwa. Wczoraj się napełniał, więc stwierdziłem, że dzisiaj już tak jakby najwyższa pora na to, żeby spróbować go dopuścić. No i jak na razie chciałby, ale się boi, samica chce trochę bardziej. O, o kurwa, on nie w tą stronę, ona nie w tą stronę. Niby stukają, niby pukają, niby wszystko jest fajnie, ale no może to trochę potrwać.
Ogólnie samiec jak na ornatę jest naprawdę bardzo duży. Poprzedni był trochę mniejszy. No tak, tak, poganiajcie się troszkę. Poprzedni był trochę mniejszy, którego sprzedałem, bo wtedy tak jakby jeszcze nie, nie miałem dorosłej samicy. No, więc go sprzedałem, a ten już zostaje. Przynajmniej dla tej pani. Jak już tą panią obskoczy, to możliwe, że mm, później poleci do kogoś innego, bo już ktoś o niego pytał. Właź do niej do domu. O, pięknie! Najlepszy wybór. Ta się nie poddaje, jebaniutka. Co za... Co ja tak patrzę po karapaksie? No, wylinka różnicy jest, aczkolwiek nie wiem, czy ona już nie jest gotowa do dopuszczenia też. Z tym, że mi się nigdy nie spieszy. Wolę poczekać jedną wylinkę więcej i mieć pewność, że, że tak powiem, nie skrzywdzę samicy przez zbyt wczesne dopuszczenie. A tak w ogóle to jeszcze się okazało, że wyliniał mi samiec Irmini na adult. Samicę Irmini mam i bardzo możliwe, że też zaraz będę się kusił o dopuszczanie. W ogóle bardzo ciekawy miesiąc się zapowiada. Ja nie wiem, czy ich nie zamknę teraz. Bo skoro już się poznali, jeszcze nie zajebali, to może tego nie zrobią, tylko zrobią, co do nich należy. Hmm, siedzę, obserwuję. Dziwne podchody. No i to byłoby tyle w kwestii zalotów ornaty. Jak wyglądały, każdy widział. Miały na siebie ochotę, chyba że chyba nawet trochę za szybko miały na siebie ochotę, jakoś się nie mogły zgrać, ale mam nadzieję, że już, że tak powiem, zrobią to po prostu za zamkniętym terrarium. Może się wstydziły kamery albo czegoś. Zobaczymy. Posiedzi sobie tam samiec dzień, dwa, trzy, później go wyjmę, poczekam, aż się znów napełni, jeżeli coś się tam zadzieje. Mam nadzieję, że się zadzieje. A później będzie poprawka za tydzień, czy tam dwa. To tyle, jeżeli chodzi o ornaty i ich dzikie, miłosne tańce. Wyglądało to naprawdę wspaniale. Jak sobie chodziły prawie po całym regale, zajęte absolutnie sobą. Eee... I teraz tak, konkursu dzisiaj żadnego nie będzie. Z konkursem czekam. Z konkursem czekam, na co czekam? Na pięćset subów. Zostało tam sto parę do wbicia, więc to nie jest jakoś bardzo dużo moim zdaniem. Także udostępniajcie sobie ten film, subskrybujcie kanał.
No i czekajcie na konkurs, bo konkurs na pięćset będzie raczej taki już troszkę grubszy niż te, co dotychczas. Bo dotychczas było do zgarnięcia po jednym pająku, a teraz będzie... No, pomijam ten, ten konkurs Stripepi, no bo to są po prostu pająki z mojego rozmnożenia i raczej będę miał ich dużo, więc powiedzmy, że rozdaję jak mop z zasiłki. Eee, natomiast no tutaj przy pięćsetce to już będzie troszkę grubszy temat, tam już będzie raczej powiedzmy, nie wiem, dwa, trzy pakiety ptaszników. Jeszcze nie wymyśliłem koncepcji tak jakby konkursów, ale myślę, że będą do zgarnięcia dwa, trzy pakiety, nie dwa, dwie, trzy sztuki, tylko dwa, trzy pakiety. Jedne grubsze, drugie cieńsze. Zobaczymy. Coś tam sobie teraz z tych dwustu sztuk na pewno powybieram, także będzie o co walczyć, ale to mówię, dopiero przy pięciuset subach, więc wbijajcie te suby. A, jeszcze jedno. W linku będziecie mieli, znaczy kurwa, w opisie będziecie mieli link do mojego Patronite'a, żeby tak jakby polepszyć jakość kanału. Stwierdziłem, że założę Patronite'a, bo tam już mi się gdzieś tam jakiś statyw marzy lepszy, jakaś lampa, mikrofonik, coś tego. Zobaczymy, na co się uzbiera, to na to będzie. Poszukaliście już linku? To bardzo kurwa dobrze, że nie znaleźliście. Nie będzie takich rzeczy. Kanał będzie się rozwijał w sposób naturalny. Jak coś sobie kupię, znaczy tak, statyw już mam, że tak powiem, upatrzony. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu go sobie odbiorę. Co do reszty, jakoś gdzieś tam powolutku, powolutku to będzie szło. No nie od razu Rzym zbudowano, ja wiem, że każdy by chciał tutaj, wiecie, poziom kurwa od razu cztery K, Ultra H D, oświetlenie nie wiadomo jakie, blat dwa na dwa metry i kurwa dźwięk Dolby Stereo, czy pięć jeden, czy chuj wie co tam, nie wiem, nieważne, nie interesuje mnie to. To jest kanał robiony dla fanu, a nie dla pieniędzy, więc yy, będę go robił po swojemu i w swoim tempie i tak rozwijał, jak będzie mnie na to stać, jak będą po-, pozwalały na to możliwości. Także Patronite'ów żadnych nie będzie, zapomnijcie o tym. No. E, na dzisiaj wszystko. Chyba o wszystkim powiedziałem. Mm, nie powiedziałem, tylko jeszcze raz uważajcie na siebie, bo jest naprawdę kurwa parszywy sezon przeziębień. Ja leżę porozkładany od trzech dni w łóżku. Yy, mówię, plus jest taki, że dość dużo śpię, jak nigdy. No ale to nic fajnego, widzicie, leje się ze mnie jak... No, już mówiłem, jak się ze mnie leje w poprzednim odcinku. Jak z pedofila w smyku. Um, <laughs> e, no i co? No i tyle. Miłej reszty weekendu. Trzymajcie się cieplutko, pozdro.